Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale, gdzie chciałem Wam pokazać niesamowitą gierkę, jaką jest Zaginięcie Ethana Cartera, gra od polskiego studia, na którego czele stoi Adrian Chmielarz. Kiedyś pracował w People Can Fly, studio, które stworzyło niesamowite gierki, jakimi było kilka części Painkillera, było też Bulletstorm, przy którym bawiłem się niesamowicie, no i też People Can Fly pomagało przy tworzeniu Gearsów Judgment, które Wam pokazywałem na swoim kanale i wtedy też właśnie troszeczkę o Adrianu Chmielarzu Wam mówiłem. Myślę, że powinien przez większość z Was być on kojarzony. Naprawdę bardzo fajna postać i życzę mu, żeby to studio się rozwinęło. To jest gra niezależna, nie jest ona tytułem pełnoprawnym, nie jest też tytuł drogi, ale też życzę Adrianowi Chmielarzowi, którego cenię oczywiście, któremu życzę jak najlepiej, aby to studio się rozwinęło i aby mógł tworzyć bardziej popularniejsze gry. Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi wideo właśnie większość z Was o tej grze się w ogóle dowie, bo zakładam, że to jest dosyć dużo osób z Was o nim w ogóle, o tym tytule nie wie. Dlatego też myślę, że bardzo fajnie jest wspierać właśnie polskie studia, warto kupować ich gry i też myślę, że dzięki takiemu materiałowi wideo możecie w ogóle się o tym dowiedzieć. A jeśli już wiecie, a do tej pory nie kupiliście i chcielibyście sobie grę obejrzeć, zobaczyć, jak ona wygląda, no to oczywiście zapraszam Was do tego materiału wideo. No właśnie, gra jest bez żadnego przewodnika, nie ma nic w tle, żadnej mapki, niczego takiego.
Nie znałem Ethana Cartera, ale on znał mnie. Gdzie policja nie pomoże, a ksiądz nie uwierzy, tam wzywany jest Paul Prospero, czyli ja. Dzieciaki takie jak Ethan piszą listy. Dostaję ich mnóstwo. List od Ethana wyglądał jak każdy inny, ale były w nim rzeczy, o których żaden mały chłopiec nie powinien wiedzieć. Są miejsca, o których istnieniu niewiele osób ma pojęcie. Ethan znał je na wylot. Jeszcze zanim wszedłem do Red Creek Valley, czułem wciągającą mnie tam ciemność. Wiedziałem, że Ethana Cartera nie znajdę, pukając do drzwi jego domu. Na to było za późno. Żeby go odszukać, musiałem zrozumieć, co to miejsce próbowało przede mną ukryć.
No dobra, jak widzicie, naszym głównym celem jest oczywiście rozwiązanie kilku zagadek. Jesteśmy detektywem o imieniu Paul i będziemy szukać tytułowego zaginionego Ethana Cartera. Na swojej drodze spotkamy wiele ciekawostek, ale co warto tutaj zaznaczyć, to jest w grze niesamowity klimat. Gra wygląda prześlicznie. Zobaczcie to, jak to wszystko naprawdę bardzo ładnie wygląda, jak na oczywiście polskie studio. I też nie ma żadnej mapki, nie ma żadnych tutaj wskazówek, nikt nas nie prowadzi za rękę, jak w większości z tych dzisiejszych gier. I też mamy bardzo wiele ciekawostek, które po prostu musimy sobie odkrywać. Ja gram w tą grę dzisiaj, kiedy jest jej premiera. Zakładam, że wy tę grę zobaczycie na moim kanale troszeczkę później, więc te <laughs> informacje mogą być nieaktualne. Ja pograłem 5 minut w grę. Tutaj pobawiłem się z różnymi zagadkami i tyle. Po prostu postanowiłem, że muszę wam ją pokazać na swoim kanale. Czy to w całości też randomowo, wy zdecydujecie o tym, czy chcecie zobaczyć całość tej gry. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, to będzie mi pokazywało, że wam się gra podoba, moje prowadzenie wam się podoba i chcecie zobaczyć kolejne odcinki. I tutaj będzie właśnie pierwsza pułapka, która na nas czyha, ale niestety, albo i na szczęście, nie jesteśmy w stanie w tej grze zginąć. Jesteśmy takim, powiedzmy, jakby duchem. Nawet nas w ogóle nie widać, ale istniejemy. No i teraz tak, takie pułapki są pewnymi ciekawostkami. Możemy to totalnie olać i możemy iść dalej, ale jeśli tego nie olejemy, skupimy się na tych tutaj różnych zadaniach pobocznych, to naprawdę możemy dowiedzieć się ciekawych rzeczy, tak więc wystarczy do tego podejść. I jak widzicie, otwiera nam się taki port. Niestety on jest aktualnie niepełny, dlatego też musimy poszukać kilku innych takich podobnych pułapek i dzięki temu odblokujemy port, przez którego będziemy mogli przejść i w ten sposób dowiemy się kilku fajnych ciekawostek. No właśnie, tu jest kolejna pułapka. Też w grze jest naprawdę bardzo cicho, spokojnie, ale czasami jak takie właśnie przykładowo tutaj rzeczy roztwieramy, to przy tym jak mam słuchawki założone, to czasami można się wystraszyć, więc nieraz tutaj zawału dostanę. Kolejna pułapka. Widzicie, ten portal nam się kompletuje. On tutaj niedługo będzie cały, kompletny, dzięki czemu będziemy mogli sobie przejść przez ten portal. Gdzieś tu muszą być jakieś kolejne pułapki. Tylko chyba jestem albo ślepy, albo głupi. Tu jest jedna.
Tak idę pomału, bo się boję, że zaraz coś tu mi wyskoczy. Jakaś pułapka, która gdzieś tu powinna być. Ja te pierwsze 5 minut w tej grze już mam rozegrane wcześniej, więc gdzieś ona tu była. No bez jaj. Tu jest jedna. Dobra, to pójdę tam i najwyżej potem się tutaj wrócę. No bo czekajcie, może tutaj gdzieś to było? No nie bardzo. Też jesteśmy niby w jakimś amerykańskim tutaj małym miasteczku, znaczy miasteczku, w takiej okolicy amerykańskiej, ale też z tego co widziałem na stronie TTSG, macie linka na 100% w opisie, jest link, który, znaczy no macie tam jego wpis na jego tutaj stronie internetowej, gdzie ukazuje właśnie widoki z tej gry w porównaniu do widoków autentycznych miejsc w Polsce, co jest nie lada ciekawostką i warto, myślę, się nad tym po prostu tutaj, warto tam zajść do niego, warto sobie to zobaczyć, ponieważ naprawdę z mojego punktu widzenia jest to mega fajna ciekawostka i warto to sprawdzić. A tu jest jakaś pułapka. Na szczęście nie możemy zginąć, bo <laughs> inaczej już dawno bym tutaj leżał. Brakuje nam jeszcze jednej części, kurczę. Nie wiem, czy tu przejdę, chyba tak. Na pewno wielką zaletą tej gry jest ten swobodny świat. Tutaj naprawdę możemy robić, co tylko chcemy. Możemy przechodzić grę jak tylko chcemy. Możemy zagadkę, która z mojego punktu widzenia powinna być tutaj na początku rozwiązana, możemy ją rozwiązać dopiero na samym końcu, więc naprawdę pod tym względem jest tutaj niesamowity wybór. No czekajcie, no gdzieś to tu powinno być, no bez jaj. No dobra, i <laughs> mam tą ostatnią tutaj pułapkę, naprawdę naszukałem się tutaj sporo jej, a ona po prostu tutaj czekała na mnie. I widzicie, otwiera nam się teraz pewien portal. O właśnie, przenosimy się do zupełnie innego miejsca. Ja tutaj przed chwilą byłem. W tym miejscu opowiadałem wam o tym wpisie właśnie o CTSG, ale zobaczcie, zupełnie inaczej to wszystko wygląda. Jest tutaj pełno trupów. Mamy jakąś ciekawostkę, jakąś znajdźkę, przeczytamy sobie to. Jak widzicie, sam tekst jest w oryginale po angielsku. Tutaj mamy jeszcze jakiś rysunek, naprawdę bardzo to fajnie, autentycznie i realnie wygląda. Ale jeśli nie znamy języka angielskiego, wciskamy Y i mamy język polski. Gra jest w pełnej wersji językowej, tak więc pod tym względem możemy sobie o wszystkim tutaj przeczytać.
Starzec codziennie przychodził do lasu, aby pić sok drzew. Po drodze musiał omijać wiele niebezpiecznych pułapek. Mieszkańcy wioski sądzili, że mężczyzna ukrył w lesie amulet jadeitu. Starzec chciałby tak sądzili, gdyż dzięki temu zajęci byli szukaniem w lesie skarbu, a nie piciem soku, który należał do niego. Pewnej chłodnej jesiennej nocy ktoś wzniecił w lesie pożar, a ogień rozprzestrzenił się na wioskę. Starzec zdołał uciec płomieniom, pokrywając się sokiem drzew. Kiedy wrócił do wioski, zastał tam jedynie kości jej mieszkańców. Starzec usiadł i zapłakał, a potem znalazł więcej soku. No i właśnie to miejsce...
Ethan, mówiłem ci, żebyś się tu nie bawił.
Ale dziadku, napisałem coś dla ciebie.
To miłe. Dziękuję. Ale idź już, przeczytam później.
Teraz się przenieśliśmy, ale to miejsce, które przed chwilą widzieliście, to właśnie to miejsce, w którym była mowa chyba wcześniej, w tym właśnie tekście. To jakaś kolejna znajdźka. Jak informują funkcjonariusze Straży Pożarnej hrabstwa Byfield, w środę rano ogień zniszczył zabytkowy dom, kiedy w stojącym na odludziu budynku, niegdyś należał do Alberta, wybuchł pożar. Sześcioro członków rodziny spało. 58-letnia Gailey Carter zmarła na miejscu i pięciorgu krewnym udało się uciec. Edwin, 62-letni mąż zmarłej, powiedział śledczym, że nie wyklucza, iż mógł zasnąć z zapalonym papierosem w dłoni. Strażacy zostali wysłani na miejsce zdarzenia o godzinie 1:22 w środę i prowadzili działania mniej więcej do godziny 5. 4 godziny później wrócili w celu ugaszenia ognia, który w kilku miejscach rozgorzał na nowo. W pierwszej fazie operacji pomagał oddział Ochotniczej Straży Pożarnej. Na miejscu zdarzenia obecne były także oddziały ratunkowe z innego miasteczka. Z tego wynika, że ta 58-letnia kobieta to jest babcia Ethana, czy Itana, tak, Itana, przepraszam bardzo, Itana, więc ona zginęła. Gdybyśmy po prostu tych znajdziek tutaj nie poszukiwali, jak to zrobiłem przed chwilą, oczywiście o tym byśmy się nie dowiedzieli, więc to na pewno bardzo fajna ciekawostka, nad którą tutaj warto posiedzieć, warto kilka rzeczy takich dodatkowych porobić, aby móc właśnie się jakichś takich ciekawostek o grze dowiedzieć. Zobaczcie, jakie piękne widoki, masakra. Aż nie wierzę, że polskie studio mogło tak piękną grę stworzyć.
Red Creek Valley. Zwykłe, spokojne miejsce. Życie nauczyło mnie dwóch rzeczy. Tak naprawdę nigdzie nie jest spokojnie i żadne miejsce nie jest zwykłe. Ethan przestrzegał, żebym nie dał się zwieść pozorom. Nie musiał się o to martwić. Rozwiązałem dziesiątki spraw, setki. Ta miała być moją ostatnią.
Masakra. Niesamowite są te widoki. Po prostu idę, idę i sobie patrzę naokoło. Tutaj ciekawego się pojawia. I mamy tu jakiś wagonik. Czekajcie. Jakieś ślady krwi. Zbadamy to. I właśnie takie napisy, które tutaj się pojawiają, to są myśli naszego bohatera. Zastanawia się, czy to było morderstwo, czy jakiś wypadek. O właśnie. Jak pojawią się nam takie napisy, musimy je po prostu jakby połączyć. Tam, gdzie je, o właśnie, połączymy, wtedy wciskamy przycisk A i możemy dowiedzieć się, gdzie znajduje się jakiś element, który nam jest potrzebny, w sumie niezbędny do rozwiązania zagadki. Warto długo przytrzymać, abyśmy wiedzieli, rozejrzeli się po okolicy, w tym porcie, tym portalu takim, gdzie to się znajduje. O właśnie, to jest tutaj, to chyba kojarzę tą okolicę, to jest gdzieś tam musi być, bo skoro tamta tama była widoczna, to on gdzieś musi być tam, ale na tym skupimy się później. Albo i nawet teraz chyba trzeba będzie się skupić, bo bez tego w sumie tej maszyny nie uruchomimy, ona jest nam tutaj niezbędna, ta korba. Kurczę, ale to fajnie wszystko realistycznie wygląda, naprawdę. I też dzięki temu, że nie ma jakiejś tutaj pierdół na ekranie, jest na maksa fajny taki klimat. Dobra, zbadamy, co to jest. Zarówno rozwiązane, jak i przecięte. Tak więc na pewno ta kolejka to przecięła, bez wątpienia. Ona tu musiała jakoś jechać. No, tu jakieś kolejne rzeczy są. Co to jest? Nogi jakieś? Zbadamy. Resztka zwłok. Ślady krwi. Ofiara odcięta. Czyli ta kolejka bez wątpienia, bo widzicie, na tej kolejce była krew. Więc ona musiała, tam krwi nie było, jak też widzieliście. Nie wiem, takie moje skojarzenia, tam krwi w ogóle nie było. Lina jest przecięta, więc ta kolejka bez wątpienia tutaj jechała sobie. Nie wiadomo kiedy, ale czekajcie, bo tutaj są kolejne jakieś ślady. Dokąd one... Wow. Jakiegoś trupa tutaj. Krew z nóg. Pęknięta czaszka, <laughs> masakra. No nas tutaj, jak widzicie, jest sporo zagadek. Na razie mało mi to mówi. Czekajcie, dotkniemy. No właśnie, mamy kolejny tutaj portal, przez którego nie możemy przejść. On nam się uformuje, jeśli będziemy poznawali jakieś kolejne szczegóły tej zagadki. A czekajcie, pójdziemy tutaj, bo być może właśnie w tym miejscu znajduje się ta, powiedzmy to, element, który był nam niezbędny do uruchomienia tej Gdzie to może być? To było gdzieś na pewno tutaj, bo zobaczcie. Tak mniej więcej to wyglądało. Z tego gdzieś punktu widzenia to było tutaj widoczne. O, jest, dobra. I teraz możemy to przybliżyć, możemy też to po prostu zabrać. Zobaczymy, czy teraz będzie można odpalić tą kolejkę. Teraz pewnie ktoś mnie opierdzieli, że mówię na to kolejka, zakładam, że to jakoś się specyficznie nazywa. Nie wiem, no mi się tylko kojarzy z kolejką, więc ciężko mi to inaczej nazwać. Taki jesienny klimat, idealny na czas obecny. Niedługo też tak będzie wszystko wyglądało wokół nas. Dobra. Korba. Zakręcić. No dobra. Teraz wbijamy do środka i chyba będziemy tą kolejką mogli się przejechać. Dokładnie, zobaczcie. I to by nam wskazywało na to, że ta lina została przejechana przez tą kolejkę, przez to jest ona rozcięta, ale ktoś tam musiał być uwięziony, skoro też ta lina została tutaj po prostu ta lina została rozwiązana. Dobra, wyjdziemy sobie stąd. Nie wiem, co to mi dało, że tą kolejką się przejechałem. Przecież mogłem tutaj najnormalniej się tutaj mogłem przejść sobie. Coś z daleka coś widziałem. O, jest jakiś element. Kamień, kamień, kamień. Wgłębienie. Świeża ziemia, czyli też niedawno tutaj ten kamień. Czekajcie, znowu mamy tutaj jakąś podpowiedź małą. Jeszcze wskazówkę bardziej. No właśnie, tutaj jest gdzieś kamień koło jakiegoś pnia. O, i jest ta tutaj kolejka, więc bez wątpienia jest to gdzieś w naszym pobliżu. Więc pójdziemy sobie tam i zobaczymy. O, tu coś mamy też jeszcze. Tego wcześniej nawet nie widziałem. Sucha trawa. Brak słońca. Obszar prostokąta. Co to jest? Tu jeszcze jakieś jest... Drezyna, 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 drezyna. Aha, czyli ta kolejka nazywa się Drezyna. Ej, tu chyba trzeba podjechać. Czekajcie, co to? Skoro tutaj jest ten kanister, to czekajcie, że może tutaj, ale... Czekajcie, najpierw skupimy się na tym kamieniu. Po kolei róbmy wszystko. Bo jak widzicie, małe podpowiedzi mamy. Możemy przybliżyć. Jest na tym kamieniu krew bez wątpienia. My sobie go zabierzemy i umieścimy w tamtym miejscu.
Małe podpowiedzi mamy, ale też nie są to na tyle podpowiedzi takie, żeby to nas prowadziło za rękę. Musimy sobie wszystko sami znaleźć. O, jest kamień. Dobra, i co teraz? No, za bardzo nic tutaj zrobić nie mogę. Zobaczymy, czy tutaj coś ciekawego się znajduje. Kurczę, jest spokojnie, ale tak czasami przerażająco. Nie wiem, czy też jak oglądacie, to też dla was tak troszeczkę to jest, tak wygląda wszystko przerażająco, ale czekajcie. Teraz chyba tą kolejkę będziemy musieli tam przetransportować, bo bez wątpienia gra nam wskazuje na to, że ta kolejka... Coś z tą kolejką jest nie tak. Nie wiem, czy chodzi o to, żebyśmy to w tym miejscu umieścili. Wiecie, dobrze tutaj jestem? Chyba tutaj. Zobaczymy, czy to wystarczy. No okej. I teraz tak. Mamy tą drezynę. Ona na pewno nie pojechała dalej niż stąd do tamtego miejsca. Więc bez wątpienia ktoś, tutaj mamy też, zobaczcie, krew. A ta krew jest też jednoznacznie związana z tym, no, miejscem, bo nigdzie krwi więcej nie było. Więc kogoś ta tutaj kolejeczka potrąciła. Jednocześnie ktoś tu musiał być wcześniej przywiązany. Ta sama osoba, nie sądzę. I ta kolejka potem tam pojechała też nie wiem w jakim celu. Czekajcie, może zobaczymy tutaj. Coś ciekawego odkryliśmy dodatkowo. A widzicie? I ten portal nam tutaj się... Wow, aż mam dreszcze, masakra jakaś. O co chodzi? Dobra, idziemy za tymi światłami. Nie wiem, co nam tutaj... Czy one to są jakieś tylko... Wow, co to jest? Masakra, mam takie dreszcze na całym ciele, że się w głowie nie mieści. Co to jest? Jakiś facet. Jakiś stary facet. Tu jest jakiś chłopczyk przy trupie. Tego trupa widzieliśmy. Aha, to jest ten trup tutaj. Wow, ale to wygląda niesamowicie, masakra jakaś. I tu jest ten koleś, czyli zakładam, że to właśnie on go zabił. Ale co robi ten chłopczyk tutaj? Czekajcie, tu mamy tego kolesia, który najprawdopodobniej jest tym trupem. Czekajcie, tutaj mamy kolejne wskazówki jakieś. O, to jest ten koleś, który był tam. I bez wątpienia widać, że ten koleś, który tutaj jest, jest na niego mega wkurzony, więc zakładam, że to może on być zabójcą. Czyli przy każdych miejscach, w których coś robiliśmy, mamy jakieś dodatkowe teraz wskazówki, tak? O, i on wziął ten kamień, więc ten kamień też miał jakiś wpływ na tego kolesia, bo na nim była krew. Na razie mało mi to mówi, chociaż już jakoś to się układa w całość. Co tutaj jest?
A, ten koleś związał tutaj tego małego chłopczyka. Nie wiem, czy czasami tym młodym chłopczykiem nie jest ten Ethan. Teraz chronologia, o co chodzi? Aha, czyli musimy wydarzenia ułożyć w całość, aby rozwikłać tą zagadkę. I teraz tak. Czekajcie, czekajcie, ogarnę tylko, o co tu chodzi. Ten stary facet na pewno tutaj był sprawcą zabójstwa. Wkurzył się na coś i wziął kamień, po czym uderzył kolesia. Ale czemu się wkurzył? Wkurzył się dlatego, że ktoś tutaj przywiązał tego chłopca. Więc to by było jak pierwsze wydarzenie? Chyba tak. A więc tak, on go przywiązał. Koleś się wkurzył na niego. Więc zagadał do niego. Ale szedł stamtąd, więc chyba tamto wydarzenie będzie drugie. Dobra. I teraz tak. Teraz zaczął nim gadać, po czym walnął go z kamienia. <laughs> Nie wiem, czy to co w głowie ma jakiś sens. Mam nadzieję, że ma, bo inaczej będziecie mieć bekę ze mnie, co ja mam w głowie w ogóle. Walnął go z kamienia, po czym koleś... Nie wiem jakim... Nie wiem. No musiał się znaleźć tutaj, bo tutaj jak widzicie to wydarzenie już jest w efekcie ostatnim wydarzeniem, więc sobie nawet to możemy już zaznaczyć, że to jest ostatnie. To będzie przedostatnie. Nie wiem czemu ten koleś tu się znalazł, chyba coś pomieszałem. No ale no dobra, ustawimy sobie to, że to jest czwarte. Aha, czyli teraz możemy stworzyć wizualizację tego, jak to przebiegło. Nie wiem, czy się pomyliłem, czy nie, ale no tak przyszło mi na myśl. Wszystko nam przyszło mi tak na myśl po prostu.
Travis, posłuchaj! Możemy go zniszczyć, wiem jak!
Nie da się, Ethan. Nie można zniszczyć czasu. A tym właśnie jest. Wiecznością.
No właśnie, ten koleś wziął kamień. Tylko czemu on go przywiązał do tych torów?
Gale, skarbie. Nie ma innego wyjścia.
A, Gale, czy to jest na pewno mąż babci
Travis, gadaj, gdzie jest Ethan. Już!
Ethana?
Daję uśpionemu to, czego chce. Czego wszyscy chcemy. Słuchaj, staruszku. Czas iść do domu. O! O!
No dobra, już wiem, o co chodzi mniej więcej. A to był właśnie Ethan. Ten dostał z kamienia. Aha, tak było jak myślałem. Dostał z kamienia i właśnie... A, i ten go tutaj przejechał. Jak widzicie, tą kolejką. Przez to tam też była rozwiązana ta lina była przecięta.
Znikaj stąd, do cholery. No już, wynoś się.
Czy to jest jego dziadek?
Zamknij oczy, Travis.
Kim był Travis, to też nie mam zielonego pojęcia na razie. A i tą korbą on go tutaj też rozwalił mu czaszkę, bo tym też była wcześniej wzmianka. Dlatego też ta korba potem była w zupełnie innym miejscu. Ale co oznaczają teraz te światła znów? Ha, czyli chyba to wykonałem dobrze, poprawnie. Ale masakra, to jest niesamowite. Wiecie, lecę za tym, bo... To w ogóle jest. Żeby to nie znikło zaraz. Dobra, widzę. Jakaś flara, jakieś światło.
Dziadku, stój, nie podchodź!
Ethan, ja też jestem chory. Czuję w sobie uśpionego.
To walcz z nim! Ja muszę zniszczyć ten pokój.
Corvus. Przykro mi, Ethan. Nie mogę ci na to pozwolić.
O nie.
Masakra, ale mam ciary na rękach. Czyli tak.
Coś zwróciło rodzinę przeciwko Ethanowi, ale jego dziadek próbował się temu oprzeć. Wiek ułatwia zmagania z tym, co żywi się nienawiścią. Nie ze względu na doświadczenie czy mądrość, ale dlatego, że starość to zmęczenie.
Nie wiem. Wychodzi na to,
Jej nienawiść jest mało przydatna.
ta zagadka została rozwiązana przeze mnie poprawnie, a zarówno w Travisa, jak i w dziadka Ethana wstąpił jakiś demon po prostu i nimi włada, jak widzieliście. Masakra, już mam ciary. Myślałem, że będzie spokojniej, ale wychodzi na to, że naprawdę szykuje się niesamowity tutaj niesamowita gierka, dlatego też myślę, że całą sobie przejdę. Słyszałem z tego, co właśnie tutaj ludzie w recenzjach pisali, że gierka nie jest długa, dlatego też pod tym względem na pewno pokażę ją w całości, bo jak gra jest krótka, to też nie mam jakichś oporów przed tym, żeby pokazać ją właśnie w całości. Tak więc możecie spodziewać się kolejnych odcinków. Też dajcie znać, czy chcecie zobaczyć te odcinki i też dajcie znać, jak wam gra się podoba.
Bo na razie troszeczkę tak jestem zdezorientowany, kilka rzeczy dopiero się w sumie dopiero tutaj uczę, jak widzicie, więc też no nie wszystko do końca mi tutaj wychodziło pewnie, jakbyście sobie tego życzyli, ale będę tutaj z odcinka na odcinek coraz więcej tutaj, myślę, dowiadywał się o tym, co w tym miasteczku, co w tym miejscu całym się wydarzyło, co się dzieje tutaj w ogóle. Tak więc myślę, że też będziecie zainteresowani tą historią razem ze mną, więc mam nadzieję, że razem ze mną tą gierkę sobie tutaj przejdziecie. A jeśli wam się podobało, stawcie łapkę w górę, no i czekajcie na kolejne odcinki z tejże gry. Cześć!